Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaproponuję Wam pracę taką luźniejszą, zabawę. Wykonamy kolorowe kamienie. Zobaczcie, kamień przyniosłam z ogródka, ponieważ był to kamień ciemny, dlatego pomalowałam go na początku na biało. Jak kolor biały wysechł, maluję teraz na czerwono. Dlaczego to robię? Już Wam pokazuję. Ten kamień sobie idzie, odpoczywa, wysycha, a tutaj mam wcześniej przygotowany już suchy czerwony kamień. Chciałabym z niego zrobić biedronkę. Słuchajcie, jest to bardzo proste. Wystarczy tutaj przez środek pociągnąć czarną linię. Tu zaznaczymy miejsce na buźkę. Niech to miejsce też będzie czarne. Tego typu prace można zobaczyć gdzie indziej, podejrzeć. Można robić różne rzeczy. Mogą to być owady, zwierzęta. Ja dzisiaj chciałam pobawić się taką najprostszą formą. Będą to owady. Jak będziecie mieli już pomalowane czarne elementy, dodajemy kropki. Kropeczki, kropeczki, tyle ile chcecie, mniejsze, większe, to od Was zależy. Jak to będzie gotowe, to mam przygotowaną wcześniej inną wersję, to zaczynamy robić oczy. A oczy robię w ten sposób, że na ciemnym tle robię białe punkty. Zwróćcie uwagę, że za każdym razem, kiedy coś namaluję, odkładam kamień na bok, on mi wysycha. Ja tutaj używam farb akrylowych, dlatego że będę chciała wynieść kamień na dwór i on będzie dekoracją ogrodu. Jeżeli wasze kamienie zostaną w domu, to wystarczy, że będą to farby plakatowe. A tutaj wersja Maxi Biedronki. Oczy zobaczcie, białe już wyschły. Teraz daję czarne punkciki w środku. O, troszeczkę za mokro. Teraz zobaczymy, ale nic nie cieknie. Będzie dobrze. Jakby coś Wam nie wyszło, zawsze można delikatnie papierkiem ściągnąć. I można jeszcze raz nałożyć. Bawcie się kamieniami. Jestem bardzo ciekawa, jakie owady Wy wymyślicie. Do zobaczenia.